Maurice Maeterlinck, Wielka Tajemnica. Czytelnik nie powinien łudzić się, że znajdzie w pracy niniejszej historię czy metodyczną monografię okultyzmu. Chcąc tego dokazać, musielibyśmy spisać mnogie tomy, zapełniając je balastem, którego właśnie chcę oszczędzić czytelnikowi. Celem moim jest jeno wyrazić w sposób możliwie najprostszy to, czego sam się nauczyłem w ciągu kilkuletniego przebywania w tej dziedzinie, znacznie więcej rozsławionej niż uczęszczanej. Podróż tę odbyłem w charakterze zaciekawionego i na korzyść sprawy usposobionego turysty, nie zaś człowieka wierzącego, i takie też jeno wyniosłem wrażenia. To, co daję, można uważać za rodzaj skrótu czy prowizorycznego szkicu. Nic więcej nie wiem ponad to, czego by się mógł nauczyć pierwszy lepszy podróżnik, który tę samą podjął wycieczkę. Nie jestem wtajemniczonym, nie miałem tajemniczych, mistycznych nauczycieli, którzy by zbiegli się z krańców tego czy też innego świata w celu objawienia mi prawd absolutnych oraz zabronienia mi rewelacji tychże objawień. Nie miałem dostępu do tajnych księgozbiorów, ni skrytych źródeł mądrości najwyższej, które pono kędyś istnieją, ale dla nas pozostaną na zawsze bezistotnymi, albowiem ten, kto z nich czerpie, skazuje się na wieczyste, nienaruszalne milczenie. Nie starałem się również odcyfrować niezrozumiałych pisanin, ani też nie znalazłem nowego klucza do świętych ksiąg wielkich systemów religijnych. Przeczytałem jeno z uwagą przeważną część tego, co w danej kwestii zostało napisane, trzymając się pośród chaosu dokumentów zgoła absurdalnych, dziecinnych, naiwnych, fikcyjnych, całkiem i bezpożytecznych, jako wytycznych dzieł wielkich, fundamentalnych, dających rzeczywiście to, czego nie odnajdujemy gdzieindziej. Uprzątając w ten sposób dostęp do tej dziedziny wiedzy, zazwyczaj zaśmiecony budzącymi wstręt odpadkami, sądzę, że ułatwiłem może zadanie tym, którzy zechcą i zdołają dotrzeć dalej, niż ja dojść zdołałem.